Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej w The Last of Us, część druga. No moi drodzy, chyba najciekawsze dopiero przed nami. Mamy już prąd, mamy już prąd na tych najniższych piętrach szpitala. To sobie tak zakończyliśmy ostatni odcinek, włączając ten prąd. No ale wiemy, że za tymi różnymi drzwiami tutaj czają się zarażeni. Mało tego, za jednymi drzwiami słyszeliśmy jakąś potężną, potężną postać, być może potężnego zarażonego. Teraz już chyba możemy wyjść drzwiami. No, coś się w każdym bądź razie wielkiego tam gdzieś poruszyło. O właśnie. O właśnie, o tym mówiłem. O tym mówiłem. Są klikacze. Są mędziochy, są klikacze. Dobra, spróbujmy połazić.
Nikt tu dziś nie umrze.
No, miejmy nadzieję, że nikt tutaj nie umrze. No, my na pewno nie chcemy być tymi, którzy tutaj umrą. Suplementy jak najbardziej. Spora ilość. Te pomieszczenia wszystkie będę musiał właśnie po takie rzeczy tutaj pozwiedzać sobie. O Jezu, o Jezu. Już tu wlazło jakieś gówno. Już tu wlazł jeden z nich. No, dobrze jakbyś tutaj został. Dobrze jakbyś tutaj sobie został i nie wyłaził tam. Ale jednak. Oj, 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 to będzie zabawa tutaj w ciuciu babkę z nimi. Bez dwóch zdań. Kurde, ile ich tam wyłaziło. Wiemy, że on tu wraca co jakiś czas. On się kręci w tej z powrotem. Shit. Te drzwi się zacinają, robią sporo hałasu. Chyba poczekamy, aż ten klikacz tutaj właśnie wróci. No raczej chcielibyśmy ich najpierw sobie pozałatwiać, nim ruszymy w ogóle gdzieś dalej. No i te pomieszczenia jednak pozwiedzać. Dobra, już idzie Menda. Dobra, idź sobie, idź.
O to chodziło. Jeden z bańki. Jeden z bańki, za wiele tego kurde nie możemy zrobić. Zamiast tego nie. Tu mamy max. No nic, poczekamy w takim razie na jeszcze jedno ostrze. Tymi drzwiami wolę nie wychodzić, one robią za dużo hałasu. Się mędy kurde wydostały. Tutaj łazi sobie ten. Tam gdzieś zdecydowanie dalej jest kolejny. Dobra, poczekamy na tego. Powoli, powoli, on zaraz sobie gdzieś przystanie. On zaraz sobie przystanie. Otóż to. Już sobie przystanął. Dobra, jeszcze tam mamy jakieś pomieszczenie. Jeszcze tam mamy jednego. A potem chyba tymi tutaj drzwiami, nie tymi rozwalonymi, ale tam było takie główne. Zobaczmy jeszcze sobie to. Dobra, chodzi tutaj jeden syfiarz. Tutaj są ciekawe szafeczki. O kurde, coś spadło. Ale on mnie nie widzi. On jest taki trochę naćpany. Takie też się trafiają. Dobrze, może będzie łatwiej. Spoko loko.
A, to powinno nieco ułatwić sprawę.
No, mam nadzieję, że pozbieramy i potworzymy ostrza sobie.
Pieprzone zapasy medyczne.
Mamy dwa. Jeszcze by się przydały dwa. No ale okej, to co mamy, to mamy.
Noż kurwa mać. Proszę, w garażu będzie karetka.
Dobrze powiedziała. Dobrze do cholery powiedziała, bo za wiele tutaj na razie nie zdobyliśmy niczego prawie. Okej, zabieraj, zabieraj, zabieraj. Suplementy, chociaż tam był garaż. Tam był garaż, więc raczej właśnie tam się udamy. Tutaj wsio. Myślę, że tu wsio, jeszcze zobaczmy. Kurde, nie bardzo. Tego też nie zrobię. Ale coś jeszcze możemy się nauczyć. Hmm, szybkość z pochwyconym przeciwnikiem. Coś, co na teraz będzie mi potrzebne. Impet. Szybszy ruch celując, a tu twórz więcej. Tego najpierw musiałbym się nauczyć. Szybszy ruch celując. Potem twórz więcej amunicji do pistoletu myśliwskiego i zwiększ wydajność naboi. No to nie byłoby głupie. Tłumiki, twórz więcej bomb rurowych. Dobra, idźmy w to, w broń palną.
I niestety. No ale to tak to nie, też właśnie jest. Dobra, weźmy sobie giwerę. Mamy jeszcze strzelbę, mamy ten pistolet myśliwski. No jesteśmy jakoś, myślę, porządnie uzbrojeni. Co to było na tych drzwiach napisane? Dobra, to tam nieistotne w sumie. Tutaj mamy to pomieszczenie. Szpital, oddział ratunkowy. No dawaj, dawaj, tu już chyba też nie wrócimy tędy. Oj, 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 no dobra, cisza i spokój. Jak długo? Mamy jakieś ostrze. Mamy dwa. Pytanie, czy te mędy jeszcze tutaj, kurde, gdzieś są. No na pewno są suplementy. To akurat bingo. Nożyczki super. Teraz ostrze możemy stworzyć. Nie, jeszcze nie. Jeszcze też niczego się nie nauczymy, za mało. Ależ klimacik tutaj jest, pierwsza klasa, pierwszorzędny. Dobra, tędy w razie czego można wyjść. Tak sobie biegam trochę bezpańsko, no nikogo tutaj nie słyszę. Nikogo tu nie widzę, jak coś mi ma wylecieć. O Jezu, zobaczcie. O, w mordę. Ona też powiedziała Jezu. Ja ją zagłuszyłem, ale na pewno mogliście to przeczytać. Chyba tamtędy będę musiał iść. Sam nie wiem. Sam jeszcze nie wiem. Kurde, nic tu po prostu nie ma, nic co można stworzyć. Tam jest jakieś przejście dalej. No właśnie, tutaj wszędzie byliśmy. To wtedy było zamknięte. Kurde, czyli to coś się właśnie wydostało stamtąd. Fucking shit. O, w mordę kolec. Dobra, to tu nie ma co biegać.
Proszę, muszę coś znaleźć. Dupa.
Dupa, trzeba będzie iść tam, gdzie niby te karetki.
W garażu będzie karetka.
To coś wtedy było za tymi drzwiami. Ja pierdzielę, co to ma być tu? Oh shit. Chyba muszę wziąć sobie troszkę inną broń ze zmianą nawet amunicji. Kurde, namiotacz. Niech będzie. <laughs> No co? Czuję, że się będzie działo. Czuję, że się będzie działo. Dobra, strzelbucha jest. Ja pierniczę.
Kurwa być.
Aż mam stracha.
O, Nie panikuj. Bierz co trzeba i spieprzamy stąd.
No, bierz co trzeba, tylko skąd? Jakąś karetkę musiałbym znaleźć. Tam jest jakaś karetka. To coś tędy szło. O shit. Coś tędy chyba polazło. Ja pierdziule, co tu się wydarzyło? Co za masakra. Oh shit, oh shit, oh shit. Dobra, nie ma wyjścia. Zawsze tak trochę, kurde, to próbuję odczekać. No ale mamy to.
No świetnie.
Jezus Maria.
Zawiedź mnie.
Dobra, przeszukujmy.
Nie.
Pusto. Oby się Abby znalazła to, co trzeba. Tyle się nachodzić tutaj.
O, dzięki Bogu. Lew, zaczynamy świętować.
Czyli coś tu mamy. O, w mordę, kolec. O ja pierniczę, wieje stąd. Co to ma być? Czułem, że to będzie jakieś gówno. Jezus Maria, szybciej. Jezu, najgorzej, że nigdy nie wiadomo, gdzie tu wiać. O shit. Szybciej, Abby, szybciej.
No szybciej.
Pierdolę, jakie...
Gdzieś tu można biegać. Ja pierniczę, co to za ustrojstwo. Ja pierniczę, nie mam już bomb rurowych. Coś się oddzieliło od niego, kurde blade. Ja pierniczę. Ja pierdziule, gdzie tu biegać, kurde? Jeszcze ten mały skarakan. Jezus Maria, gdzie to jest?
Podoba ci się? Zamierzam tutaj.
Ja pierdzielę. Mam pistolet myśliwski. Jezus, jest. O, w mordę! Co to miało być?
Musi być stąd jakieś wyjście.
Ja pierniczę, no gdzieś musi być. Ale jeszcze... Jeszcze to małe gówno gdzieś biegało. Jezus Maria. Nic już tu nie zrobię <laughs> więcej, ja pierdzielę. Ale masakra. Dobra, tu sobie zmieńmy. O kurde, dobrze się przygotowałem. Zostawimy sobie to. W razie czego mamy jeszcze miotacz ognia. O sie, dobra, pozbierajmy wszystko. Tam widzę, wpadły naboje do strzelby. Ja pierniczę, co to było? Tu nie wyjdziesz. Teraz trzeba znaleźć wyjście. Ale trzeba też znaleźć jakieś komponenty, właśnie. No właśnie, właśnie, właśnie. O, do ostrza jakieś nożyczki by się przydały. Amunicja jak najbardziej też. O Jezu, słyszę gdzieś tego.
Ciągle.
Dobra, zrobił nam przejście ten mały skurczysyn. Jeszcze z nim przyjdzie nam walczyć. Bankowo, bankowo. Ja pierdzielę, ale akcja. Ha. Dobra, trzeba iść za tym małym kurde gównem. Tutaj się przedarł. Ajajajajajajajajaj, czekajcie. Strzelba. Strzelba ma moc. No właśnie. Strzelba, potem coś, potem ktoś, dobra. <laughs> Powiedział, co wiedział. Dobra, ruszamy, Abi, no nie ma co. Potem karabin albo pistolet myśliwski. Ten mały skurczysyn jeszcze gdzieś tu będzie. Jeszcze gdzieś tu będzie. Jak się rozdzielił od niego. No mam nadzieję, że on już nie będzie takim problemem, kurde, jak ten wielgus. Biedna Abi, ale się tutaj wpierdzieliłaś. No ale misję z takim klimatem to ja poproszę więcej takich. Emocji nie brakuje, to trzeba przyznać. O Jezu! Jest ten mały, kurde, gnój. O kurde. Kurde, wcale nie jest taki prosty gnojek. Mordę, kolec. Jest! Ja pierdzielę, wcale nie był taki prosty. O Jezus Maria. Dobra, z karetki wzięłaś co trzeba. Tu jeszcze widzę parę fajnych gadżetów. Ja pierdzielę. <laughs> To emocji naprawdę tutaj nie brakowało. Dobra, coś jeszcze może tutaj poznajdujemy chociaż.
Okej. Jest, jest, jest. Parę, parę tutaj naboi nam wpadło. Przeładuj to. Dobra, chyba wolę mieć tu strzelbę, pierniczę was wszystkich. Naboje do karabinu. Tam jest brama. No ale jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze popatrzę, czy wszystko na pewno stąd wzięte. Jak tu jeszcze są jakieś niespodzianki. No ale gnojka załatwiliśmy. I jego tatusia, kurde, i synusia. Może coś stworzymy. Bomby już nie, amunicja zapalająca też nie. Ostrza, no to by się teraz, kurde, mega przydało. Ale niestety mamy zero. Poszły na gnojka, poszły wcześniej na klikaczy. Ejajajajajajajaj, co mi tu pokazało, że to mogę zrobić? To róbmy. Zapalające do strzelby też są git. Mamy takie, ale to chyba nie jest konieczne w tej chwili. No właśnie. Trzy zwykłe. Dobra, chyba wsio. Idziemy. No, oby. Jedziemy z koksem.
Dobra.
No niestety teraz musisz sobie radzić, Abi, sama. Już ci nikt bramy tutaj...
Nie ma opcji, żeby w to ktoś uwierzył.
Bramy to nam nikt tutaj nie przytrzyma. Nie wiem, czy przypadkiem nie możemy sobie czegoś zrobić. Szedłem w to. Twórz więcej amunicji do pistoletu. Kurczę, jeden nam brakuje tylko. No to... To nie, to na nic innego nie wydajemy. Ten jeden gdzieś w końcu wpadnie. Suplemencik. Nie ma opcji, żeby kto <laughs> choć w to wierzył. No, to Abi zrobiłaś tutaj sporo dobrej gry. Eli już nie musiała walczyć z tym czymś, a była tutaj wiadomo. Tu mamy wyjście chyba. Ale jeszcze coś tutaj widzę. Wow, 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 wow. Złom. A suplementów nie macie? Kurde, niestety. Suplementów tutaj nie posiadają. I co, przedostaniemy się? No raczej. Tu jeszcze jedna ciężarówka, ale do tej już się nie dostaniemy. Nie wierzę, ale akcja.
Wszyscy cię szukają. Co zrobiłaś?
Nic. Kazałam ci zostać.
Nie mogłem. Roi się to od twoich przyjaciół. Masz wszystko?
Tak. Teraz tylko musimy się stąd wydostać. Hej. Za mną. Hej, Alice. Hej. Chcesz pogłaskać? No, śmiało. Widzisz?
Zrobione. Możecie się z nią zobaczyć.
Wyliżę się?
Tak, wyliżę się. Hej.
To jeszcze dzieci.
Wiem.
Co się nam stało?
Może przestaliśmy szukać światła.
Może. Zajrzę do niej.
Dobra.
Gramy dalej, ale w kolejnym odcinku, a w tym to wszystko. Do zobaczenia, cześć!